Cześć, dzień dobry, witam Ciebie bardzo serdecznie na kanale Comparic Rynki. Ja nazywam się Marcin Podlacki, a my słyszymy się po raz kolejny w naszym cotygodniowym podsumowaniu sytuacji na rynku z EXANTE. W pierwszej części programu właśnie podsumowujemy to, co się wydarzyło, sprawdzamy najważniejsze wydarzenia z ostatnich kilku dni, a następnie przechodzimy już do kalendarium ekonomicznego na przyszły tydzień i przechodzimy oczywiście także do analizy sytuacji na wykresach. Będziemy spoglądać na wykresy właśnie na wybrane instrumenty finansowe na platformie EXANTE, na której, drogi widzu, znajdziesz dla siebie co tylko będziesz potrzebował, jeżeli chodzi oczywiście o ofertę instrumentów finansowych, akcje, indeksy, waluty, kryptowaluty, opcje, E T F-y, surowce. Myślę, że tutaj jest w czym wybierać, oczywiście produkty zróżnicowane z przeróżnych rynków z całego świata. Jeżeli chodzi już stricte o ten ostatni okres, ostatnich pięć sesji giełdowych, okres zakończony w piątek dwudziestego szóstego maja, obserwowaliśmy sporą zmienność na rynkach, pewnego rodzaju wyłom, który ostatecznie przyczynił się także do pogorszenia sytuacji na parkietach europejskich. Wyłom oczywiście na S and P pięćset. Indeks przez moment tracił ponad dwa procent. Niemniej jednak końcówka tygodnia, sesja czwartkowa i przede wszystkim piątkowa pozwoliły na odrobienie strat i wyjście mniej więcej na zero w ujęciu całego tygodnia. Niewątpliwie pomogły tutaj dobre wyniki finansowe NVIDII, ale również wydaje się, że jakby ten niepokój związany właśnie z tą datą potencjalną, gdzie, którą rynek rozważa jako moment, kiedy ostatecznie trzeba się będzie dogadać, jeżeli chodzi o lim-, limit właśnie zadłużenia Stanów Zjednoczonych. Wydaje się, że właśnie ta panika, ta słabsza postawa rynków, no jeżeli nic się tutaj nie odmieni i tak jak było w historii, tak teraz również strony się dogadają, ostatecznie była tylko okazją do ewentualnego dobierania longów, no czy takiego krótkiego rozegrania pewnego rodzaju wyłomu. Rynki za każdym razem reagują podobnie. Oczywiście skala reakcji jest różna, ale kierunek jest podobny. Jeżeli jakieś zagrożenie się pojawia, no to tak jak w przypadku efektu kuli śnieżnej, rozpoczynamy od takiej małej kuleczki, a następnie ona zabiera za sobą kolejnych inwestorów, no i w pewnych momentach może nawet dojść do pewnych symptomów paniki rynkowej, bo pewnego rodzaju właśnie takie, takie zrezygnowanie w połowie tygodnia na rynkach obserwowaliśmy, ale pytanie, czy nie za wcześnie, pytanie, czy to nie było też trochę tak, że Ostatecznie inwestorzy no, nieco zbyt panicznie na pewne czynniki zareagowali. Co prawda ja podczas sesji czwartkowej jeszcze nie do końca wierzyłem w te wzrosty w Stanach Zjednoczonych, które były spowodowane przede wszystkim rewelacyjnymi wynikami NVIDII, która po dobrym raporcie po sesji już była dwadzieścia pięć procent na plusie i kolejnego dnia właśnie decydowała o mniej więcej dwuprocentowym wzroście na otwarciu na indeksie Nasdaq. Niemniej te wzrosty były utrzymane, a w piątek jeszcze dorzuciliśmy i kolejne spółki się tutaj podpinały. Odrabiały również pozostałe indeksy. DAX odrabiał w końcówce tygodnia, niemniej nie wrócił do tych poziomów, które obserwowaliśmy w poniedziałek i wtorek. Odrabiał straty także indeks Nikkei, który cały czas utrzymuje się naprawdę dobrze. Resort finansów przesunął datę prognozowanego potencjalnego bankructwa Stanów Zjednoczonych. To jeden z ciekawszych też artykułów w ostatnim czasie, mimo że w międzyczasie pojawiła się informacja o tym od, ze strony prezydenta Stanów Zjednoczonych Joe Bidena, że żadnego bankructwa nie będzie, no to jednak cały czas tutaj trzeba być no, wyczulonym, trzeba dokładnie rynki obserwować, bo ostatecznie jeszcze w stu procentach pewności nie mamy, że te problemy już są całkowicie zażegnane i rynki mogą na spokojnie wrócić do trendu wzrostowego, który w ostatnim czasie rysował się właśnie na indeksach. Szacowana data wyczerpania się środków na pokrycie zobowiązań finansowych Stanów Zjednoczonych w przypadku braku podniesienia limitu zadłużenia to obecnie piąty dzień czerwca. Napisała tutaj Janet Yellen w liście do spikera Izby Reprezentantów. Wcześniejsze szacunki mówiły, że to może być już nawet data pierwszego czerwca. To nie są aż tak istotne w sumie informacje ze względu na to, że czy to pierwszy, czy to piąty, czy to piętnasty dzień czerwca, tak czy inaczej trzeba będzie się dogadać. Tak czy inaczej limit zatrudnienia, limit oczywiście zadłużenia trzeba będzie podnieść, no bo w przeciwnym wypadku może dojść do realnych problemów finansowych. Bazując na najnowszych dostępnych danych szacujemy, że jeśli nie dojdzie do podniesienia lub zawieszenia limitu, by zaspokoić zobowiązania rządu, no to tutaj nie będzie na to właśnie środków. Do piątego czerwca należy właśnie ten limit zwiększyć. Szefowa resortu skarbu poinformowała, że w tym tygodniu uruchomiła kolejny nadzwyczajny środek dający rządowi dodatkowe dwa miliardy dolarów, by oddalić datę potencjalnego bankructwa. Zaznaczyła, że jeżeli kongres nie podniesie limitu zadłużenia obecnie wynoszącego trzydzieści jeden przecinek cztery biliona dolarów, Stanom Zjednoczonym zabraknie środków do planowanych wypłat, między innymi do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych i ubezpieczeń zdrowotnych dla seniorów. To też te wszystkie informacje, które właśnie budzą grozę z jednej strony, ale z drugiej strony to nie pierwszy taki raz. Myślę, że tutaj też oliwy do ognia, mówiąc o tych spadkach z połowy tygodnia, dolała no, też ta informacja, która zaczęła coraz szerzej obiegać świat, o pewnego rodzaju korelacji do sytuacji na rynkach sprzed, na rynkach sprzed kilkunastu lat, kiedy również właśnie rozmowy o podniesieniu limitu zadłużenia trwały dosyć długo, przeciągały się i w tym czasie na rynkach pojawiły się mocne spadki, a główne indeksy w Stanach Zjednoczonych traciły po około nawet dwadzieścia procent. Wtedy S and P spadał z rejonu tysiąc trzysta pięćdziesiąt siedemdziesiąt w rejony tysiąc sto punktów. Ale pytanie, czy przy tych okolicznościach rynkowych, które mamy ostatecznie, będziemy sobie w stanie na to pozwolić. Dużo mówi się w ostatnim czasie ponownie o sztucznej inteligencji. No i tutaj Bill Gates twierdzi, że może ona niebawem wyeliminować ludzką pracę fizyczną, a potem zacznie zastępować też tę umysłową. Taka ciekawostka. Tak w pierwszym rzucie wydawać by się mogło, że właśnie w pierwszej kolejności to być może pracę umysłową będzie sztuczna inteligencja zastępować, dlatego że pewne analizy, pewne, no jakby, nie wiem, redakcja artykułów choćby nawet, wyciąganie pewnych informacji, taki tak zwany desk research, wyciąganie pewnych informacji z internetu, budowa odpowiednich analiz, raportów, no to jest coś, co nazwiemy pracą umysłową, a w tym sztuczna inteligencja niewątpliwie pomaga. No ale z drugiej strony szeroko pojęta sztuczna inteligencja też oczywiście sprawia, że wiele etatów jest po prostu zbędnych, niepotrzebnych, bo to się bardziej opłaca. Współzałożyciel Microsoftu Bill Gates uważa, że wraz z rozwojem sztucznej inteligencji wyszukiwarka Google, Amazon i Shopify staną się przestarzałe. Potem sztuczna inteligencja zacznie zastępować ludzką pracę umysłową. Zobaczmy jeszcze na jedną ważną sprawę, o której musimy pamiętać, mianowicie już w poniedziałek, to jest dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego, będziemy mieć w Stanach Zjednoczonych święto pamięci, a co za tym idzie, nie będzie sesji na New York Stock Exchange i tutaj o tym musimy pamiętać, żeby mieć to w głowie, że nie będziemy wyczekiwać już na godzinę piętnastą trzydzieści na polskim parkiecie, na innych europejskich rynkach, ze względu na to, że po prostu już no, wiemy doskonale o tym, że tej sesji nie będzie i ostatecznie właśnie to może być sesja taka trochę na przeczekanie, bez jakichś większych ruchów, bez, może bez większej zmienności, to lepsze słowo, bo większe ruchy jak najbardziej są możliwe, patrząc na to, co działo się w piątek i te dynamiczne wzrosty, niewykluczone, że właśnie do ich kontynuacji po prostu dojdzie. Zobaczmy na kalendarium ekonomiczne, no, na nowy tydzień, poniedziałek, dwudziesty dziewiąty dzień maja, raczej tydzień rozpoczniemy od no, takiej właśnie sesji spokojnej, dlatego że w kalendarzu również istotnych informacji próżno się tutaj doszukiwać. Będą o dziesiątej dane z Austrii, to będzie P M I przemysłu, będzie sprzedaż detaliczna z Irlandii miesiąc do miesiąca, rok do roku, inflacja P P I z Malezji miesiąc do miesiąca i właśnie rok do roku. We wtorek z kolei poznamy dane z Japonii o stopie bezrobocia o godzinie pierwszej trzydzieści czasu polskiego, w nocy jeszcze później nad ranem już ósma Szwecja i P K B kwartał do kwartału, rok do roku. Zobaczymy, jak kształtował się indeks cen importu u naszych zachodnich sąsiadów. Poznamy także dane dotyczące eksportu i importu z Turcji, P K B w Szwajcarii, inflację P P I w Brazylii, w Austrii, czy sprzedaż detaliczną w Hiszpanii. Natomiast ciekawsze dane pojawią się w okolicach godziny piętnastej, później szesnastej, dane ze Stanów Zjednoczonych i będą to odpowiednio indeks cen nieruchomości i później indeks Conference Board o godzinie szesnastej. W międzyczasie jeszcze P P I z Grecji, z Włoch też będą publikowane. Nie ma tutaj konkretnej godziny podanej. W środę czekamy na dane z Turcji, będzie P K B o godzinie ósmej w nocy, jeszcze dane z Korei, Nowej Zelandii czy Australii, ale one jakieś istotne dla rynków być nie powinny. No i chyba najważniejszy odczyt, na który będziemy czekać jeszcze przed rozpoczęciem sesji, czyli dane z Niemiec o stopie bezrobocia, godzina ósma zero zero. Poznamy P K B z Francji, a także inflację P P I, no i P K B z innych europejskich gospodarek, Austrii, Włoch, Portugalii, Belgii, czy jeszcze między innymi właśnie tutaj będą Indie i Kanada, ale to już w innych godzinach. Czekamy na C P I, inflację o godzinie czternastej z Niemiec. Bardzo ważny odczyt. Zobaczymy, czy C P I dalej zwalnia, no bo to bardzo istotna sprawa, dlatego że w ostatnim czasie nieco zmieniła się retoryka ze strony właśnie jakby tutaj przedstawicieli Fed w kontekście potencjalnych podwyżek stóp procentowych. Ostatnio Jerome Powell też nieco bardziej gołębi. Natomiast my cały czas wyczekujemy także na to, że gołębi stanie się Europejski Bank Centralny z Christine Lagarde na czele. Jak na razie nic nie wskazuje na to, żebyśmy byli blisko tego scenariusza i zakończenia właśnie cyklu podwyżek stóp procentowych, ale na przykład ostatnio dane z Niemiec być może nas do tego cyklu, zakończenia tego cyklu zbliżają i mówię tu oczywiście o P K B, który za pierwszy kwartał był zero przecinek dwa procent na minusie w ujęciu rokrocznym, no a tutaj konsensus zakładał zero przecinek dwa procent wzrostu, więc to spore rozczarowanie, zaskoczenie. No i gdyby okazało się, że C P I też znacząco spadnie, no to to może być taki sygnał właśnie gołębi dla rynków w kontekście przyszłych decyzji, przyszłych posiedzeń też oczywiście Europejskiego Banku Centralnego. Czekamy w czwartek na dane z Polski o godzinie dziewiątej P M I dla przemysłu. Będą także ważne dane z Niemiec i Eurolandu, również P M I dla przemysłu z Włoch, z Francji, Czech, Hiszpanii czy choćby Turcji. No a później już bliżej rozpoczęcia sesji w Stanach Zjednoczonych, a nawet chwilę po samym rozpoczęciu o piętnastej czterdzieści pięć P M I przemysłu i I S M przemysłu o godzinie szesnastej. To dane, które jeżeli będą mocniej się odchylać od konsensusu, mogą wpłynąć na wzrost zmienności na rynkach. No i piątek, ostatni dzień tygodnia, będzie przebiegał pod znakiem przede wszystkim wyczekiwania na dane ze Stanów, ze Stanów Zjednoczonych o stopie bezrobocia. Poprzednio mieliśmy trzy przecinek cztery procent, czekamy na dane za maj, ale po drodze będą jeszcze dane ze Szwecji, z Irlandii, bilans obrotów kapitałowej, kapitałowych bieżących, będzie P K B z Irlandii, czy choćby jeszcze inne dane ze Stanów Zjednoczonych, jak średnia płaca godzinowa, czy średnia tygodniowa liczba godzin pracy. Będzie także informacja o zmianie zatrudnienia w przemyśle i w sektorze pozarolniczym ze Stanów Zjednoczonych. A my już powoli możemy przechodzić do właśnie platformy. Spróbujmy sobie przeanalizować kilka wykresów. Jeżeli chodzi o S and P pięćset, po chwilowym wyłamaniu wróciliśmy ponownie w okolice cztery tysiące dwieście. Jesteśmy cały czas na oporze. Długo to wyłamanie nie trwało. Ewidentnie tutaj presja popytowa jest duża i inwestorzy, i cały rynek bardzo by chcieli wybijać ten poziom oporu z takim celem przynajmniej gdzieś w okolicy cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt do cztery tysiące trzysta punktów, czyli w okolicach szczytu, który został ustanowiony w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jesteśmy niemal idealnie na najwyższym pułapie z całego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Stanach Zjednoczonych, co pokazuje, że mimo, że można tutaj mówić, po co to wszystko ma rosnąć, sytuacja na rynkach jest niepewna i słaba, no to jednak jakoś tak się wydarzyło, że giełdy są na lokalnych szczytach. Jest duża szansa na to, że jeżeli odczyty nie będą tutaj jakoś bardzo negatywnie rozczarowywać, no to od wtorku Stany Zjednoczone będą się zbliżać w rejony cztery tysiące trzysta z punktu widzenia indeksu S and P pięćset. Zobaczmy, co słychać na NVIDII. Tam dobre wyniki i także bardzo dobre perspektywy na przyszłość, i które, które właśnie pokazują też, że przyszłe raporty mogą być jeszcze lepsze. Kurs wybił z konsolidacji krótkiej, bo krótkiej, ale jednak w okolicach trzystu dolarów i zaatakował i oczywiście bezproblemowo pokonał z luką wzrostową historyczny szczyt. W tej chwili testujemy okolice trzysta dziewięćdziesiąt do czterystu dolarów za jedną akcję. Jesteśmy po dynamicznym wzroście, walory bardzo mocno wykupione, ale inwestorzy dalej wierzą w to, że właśnie sztuczna inteligencja, tu w przypadku akurat NVIDII, producenta chipów przede wszystkim, to cały ten rynek będzie szedł do przodu, no bo też siłą rzeczy właśnie sztuczna inteligencja no, na pewnych nośnikach musi być rozpowszechniana. To też nie jest tak, że sztuczna inteligencja człowieka zastąpi w ten sposób, że przyjdzie na rozmowę kwalifikacyjną i po prostu zostanie przyjęta do pracy. No też trzeba odpowiednio wszystkie stanowiska przygotować, odpowiednio cały ten, można powiedzieć, system no, związany właśnie z tą wirtualną, można powiedzieć, inteligencją, z tą sztuczną inteligencją, z tym no, wirtualnym mózgiem, który gdzieś tam wyprzedza w wielu aspektach już mózg ludzki. No trzeba jakoś właśnie powiązać z samą działalnością danego podmiotu, z właśnie, z, no, w zależności też oczywiście od profilu działalności, żeby potencjalnie, tak jak tutaj w tym artykule, w tych informacjach od Billa Gatesa, żeby człowieka ewentualnie zastąpić. Także tutaj, no właśnie, Nvidia jak najbardziej korzysta z dobrymi perspektywami. Jest realna szansa na to, że w nowym tygodniu czterysta będziemy pokonywać, ale tutaj no już chyba trzeba no nieco uważać, chociaż ja mówię uważać, a pewnie do czterystu pięćdziesięciu się doczłapiemy dolarów. To już będzie skrajnie wysoka kapitalizacja. Nvidia będzie w top, no już teraz jest na czwartym miejscu, jeżeli dobrze kojarzę, jeżeli chodzi o udział i wpływ na S and P pięćset, ale tutaj myślę, że do czołówki będzie się jeszcze zbliżać w tych potencjalnych wzrostach. Znaczy na pewno będzie się zbliżać, ale no nie jest to wcale takie pewne, że te wzrosty będą obecne, chociaż jak na razie nie ma żadnych sygnałów przegrzania. Jeżeli rynki będą mocne, to i Nvidia mocna być powinna. Niewielka zadyszka na indeksie Nikkei, który w ostatnim czasie po niezłych danych z Japonii radził sobie rewelacyjnie i zaatakował okolicę trzydziestu jeden tysięcy punktów. Wybiliśmy z tej konsolidacji z przedziału dwadzieścia pięć tysięcy pięćset, dwadzieścia osiem tysięcy pięćset, dwadzieścia dziewięć tysięcy punktów. No i zaatakowaliśmy szczyty, które były odnotowane we wrześniu dwudziestego pierwszego i wcześniej w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. trzydzieści jeden tysięcy punktów i też jak sobie zobaczymy, tu akurat mamy D jeden, ale zobaczmy sobie na świeczki miesięczne, no to jest też historyczny szczyt dla japońskiego indeksu, co też jest tutaj bardzo istotne, a więc giełdy radzą sobie dobrze, co prawda nie tak dobrze radzi sobie Hang Seng czy Shanghai Composite, indeksy również istotne, również bardzo popularne, na które spoglądamy na co dzień. Analizując to, co się w nocy na rynkach działo w ramach przygotowania do sesji, no niemniej Nikkei radzi sobie naprawdę dobrze i też ta świeczka z maja robi wrażenie. W maju dwa tysiące punktów w górę, dwa tysiące punktów to jakieś sześć siedem procent, ale to już któryś miesiąc z rzędu, bo przecież jeszcze na początku roku startowaliśmy z okolicy dwadzieścia pięć tysięcy pięćset punktów, a w tej chwili jesteśmy już ponad dwadzieścia procent wyżej, no i ze wskazaniem na potencjalne dalsze wzrosty, no bo skoro nie chce spadać, to znaczy, że jeszcze w mojej opinii ten potencjał wzrostowy się nie wyczerpał. Chwilowo zatrzymały nam się wzrosty na DAX-ie, indeks zaatakował i ustanowił nowy historyczny szczyt, a więc zgodnie z oczekiwaniami szesnaście tysięcy trzysta nieznacznie pokonane. Na chwilę wróciliśmy w rejony piętnaście tysięcy siedemset osiemset w ramach tego wyłamania w środku tygodnia, ale DAX powoli wraca do żywych, DAX powoli wraca do wzrostów i DAX powoli będzie próbował najprawdopodobniej szesnaście tysięcy ponownie atakować, wyłamywać i zmierzać w kierunku ponowienia ataku na all-time high na okolicę szesnastu tysięcy trzystu punktów. Jeżeli szeroki rynek będzie radził sobie dobrze, to i DAX powinien, a jako że szlak przetarty, tym razem uważam, że okolica szesnastu tysięcy nie powinna aż tak dużego problemu jak wcześniej stanowić i powinniśmy w przypadku wzrostu szerokiego rynku szybko w okolice A T H wrócić, ze zwiększonymi oczywiście też przy okazji szansami na to, żeby tym razem ten A T H pokonać. Zobaczmy, jak radzą sobie akcje niemieckiego Deutsche Banku. Już wrzucam na wykres, zobaczmy, jak to wygląda. No cały czas tutaj jeszcze po tych problemach całego sektora, które na początku marca miały miejsce, Deutsche Bank, nie chcę mówić, że nie wrócił do żywych, ale no jeszcze, jeszcze tutaj te problemy cały czas widać, że na kursie są widoczne. Inwestorzy nie wierzą w Deutsche Bank. Inwestorzy, mimo że kupują niemieckie akcje na pułapach bardzo wysokich, wiele już z nich na historycznych szczytach, co też z automatu przeniosło się na historyczny szczyt na DAX-ie, w Deutsche Bank nie do końca wierzą. I tutaj z dziesięcioma euro jest spory problem. Kurs konsoliduje w tych rejonach już od dłuższego czasu. No i czekamy, co będzie dalej, czy realnie jest szansa na powrót, no bo im dłużej tutaj ta konsolidacja przy dziesięciu euro będzie się utrzymywać i będą problemy, no to niewykluczone, że tutaj kurs ponownie wróci na te mniej właściwe tory w porównaniu do szerokiego rynku i wróci do retestu być może dziewięciu euro. Wybicie dziesięciu zwiększa szansę na ruch w kierunku nawet nie tyle jedenastu, co już gdzieś w okolicy jedenaście pięćdziesiąt, tak aby domknąć tę lukę spadkową z sesji dziesiątego marca. Zobaczmy na polski wig dwadzieścia, dwa tysiące zaatakowane w tym ostatnim tygodniu, niemniej jednak dosyć szybko wróciliśmy do pułapu poniżej tej magicznej, okrągłej bariery. Natomiast sesja piątkowa ponownie przywróciła nadzieję w dalsze wzrosty. Ponad dwuprocentowy ruch na WIG dwadzieścia zbliżył nas znacząco ponownie do okolicy dwóch tysięcy punktów, do lokalnego szczytu wyznaczonego na początku ostatniego tygodnia. Brakuje nam, to było dwa tysiące dwadzieścia osiem bodajże, brakuje nam jeszcze około czterdziestu punktów, czyli około dwóch procent. To jest do zrobienia w zasadzie w jeden dzień. Wystarczy powtórka z rozrywki, kopia z sesji właśnie z wtorku bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, bo to był piątek, czwartek, środa, tak, we wtorek ten atak na dwa tysiące prawie że trzydzieści punktów mieliśmy. No i wydaje się, że po tej chwilowej zadyszce, korekcie wracamy do wzrostów. Dobre wyniki publikowały spółki z indeksu wig dwadzieścia, co ostatecznie, no przynajmniej tak z założenia powinno być, powinno przyczynić się również do wzrostów właśnie kursów. Mamy tutaj potencjał do ruchu wzrostowego na P K N Orlen przede wszystkim, to przecież spółka z bardzo dużym udziałem, wpływem na indeks. Pytanie, co będzie dalej z bankami, bo przypominam, że no, ten, ta, ten okres połowa czerwca może być taki niepewny, jeżeli chodzi wtedy o wyrok T S U E. No ale tak jak mówiłem, że jeszcze przynajmniej do końca pierwszego tygodnia czerwca jest realna szansa na to, że banki będą mocne. No ale do tego jeszcze dochodzą stosunkowo tanie akcje K G H M-u, które przy spadkach miedzi, przy słabej gospodarce chińskiej również najlepiej sobie nie radziły i kurs znacząco został z tyłu w porównaniu do innych dużych spółek z indeksu wig dwadzieścia, więc tutaj potencjał ruchu jak najbardziej wzrostowego jest. Zobaczmy na kurs kryptowalut. Tutaj wiele się nie działo. Inwestorzy na rynku krypto raczej, raczej chyba skupili się na wyprowadzaniu środków bądź na niedokupowaniu nowych kryptowalut, a inwestowaniu swoich nowych oszczędności, które udało się zebrać jako odsetek, załóżmy, z miesięcznej pensji, właśnie bardziej na rynku akcji w Stanach Zjednoczonych. Inwestorzy, mam na myśli nie tylko tych w Stanach Zjednoczonych, ale i na świecie. Bitcoin nie chce się podnieść. Bitcoin nie ma siły, żeby wrócić do wzrostów. Bitcoin nie ma siły, żeby wrócić ponownie w okolice trzydziestu tysięcy dolarów. Testujemy okolice dwudziestu siedmiu tysięcy, mimo nieznacznego wyciągania w końcówce tygodnia, no to jednak cały czas ten poziom dwudziestu siedmiu tysięcy działa jako lokalny opór. No i nie ma jak na razie sygnałów mówiących o tym, że z tym oporem Bitcoin będzie sobie radził. Podobnie na Ethereum, tutaj niemal idealnie w prawo idziemy na wykresie poziomą kreskę, gdybyśmy narysowali w rejonach tysiąc osiemset, no to z dużą dozą prawdopodobieństwa byśmy mogli właśnie tutaj powiedzieć, że podczas każdej sesji ten okrągły pułap był testowany z ostatnich już około trzech tygodni. Każda mocniejsza próba wybicia górą z tej właśnie konsolidacji jest szybko tłumiona, co cały czas właśnie pokazuje, że nie ma jeszcze sygnału kupna na rynku właśnie krypto, na Bitcoinie, w tym przypadku też na Ethereum, a im dłużej tego sygnału kupna nie będzie, tym niewykluczone, że jakieś wycięcie tutaj jeszcze longów się przydarzy i cofnięcie być może gdzieś nawet w okolicy tysiąca siedmiuset do tysiąca siedmiuset dwudziestu dolarów, na co trzeba uważać. Bardzo dziękuję, drodzy widzowie, za Waszą obecność, za przesłuchanie materiału do końca. Pamiętajcie o kciukach w górę, o subskrypcjach kanału comparic Rynki, a my słyszymy się w analogicznym materiale już za tydzień. Udanej końcówki weekendu i do usłyszenia.